Cześć, witajcie na moim kanale, witajcie na Bali. I dziś pokażę Wam, jak szukam mieszkania do wynajęcia, domu do wynajęcia na Bali. Dostałam sporo pytań dotyczących tego, ile kosztują mieszkania. I ja taki odcinek już nagrałam, ale teraz wszystko się pozmieniało, ponieważ poszły bardzo mocno ceny w dół przez wirusa. Także tylko Wam jeszcze wspomnę, że miejsce, w którym ja mieszkam, mogę tutaj zostać do końca czerwca. Także muszę szybko coś znaleźć, no i będę szukała domu z basenem, <laughs> bo jak człowiek zasmakuje czegoś dobrego, to nie chce się z tego rezygnować. I najpierw pokażę Wam, gdzie można znaleźć mieszkania do wynajęcia i jaka opcja jest moim zdaniem najprostsza. Ja swoje poszukiwania zaczęłam na Facebooku, przeglądałam to tak zwane marketplace. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa, ponieważ ja mam Facebooka ustawionego w języku angielskim, ale tutaj było bardzo dużo ofert. Też dodałam się do grup różnych na Facebooku, które nazywają się Bali Rental, Bali Housing, Cheap Bali Housing i tak dalej, czyli po prostu tanie domy do wynajęcia, domy do wynajęcia na Bali i tak dalej, i tak dalej. No i tam to już jest po prostu tyle ogłoszeń, że to głowa mała. Moi współlokatorzy dali mi też namiary na agenta nieruchomości, który pomógł znaleźć im willę, im dom, który oni wynajmują, ale ten pan zaproponował mi tak wysokie ceny, że stwierdziłam, że się jednak poddaję. I powiedziałam mu, że to jest dla mnie za dużo, że jest za drogo, no i że poszukam na własną rękę, więc on powiedział, że jeszcze tam czegoś poszuka, ale dał mi takie, no dał mi ceny dwukrotnie wyższe niż takie, których ja się spodziewałam. Więc zaczęłam szukać na własną rękę i znalazłam dużo ofert. Wiecie co, co ja Wam będę opowiadać tak na sucho? Po prostu zajrzyjmy na Facebooka i zobaczmy, jakie są teraz oferty. Pierwsze miejsce, do którego zapraszałabym Was, jeżeli chcecie szukać mieszkań albo jakichś pokoi do wynajęcia, to jest Marketplace. I zobaczmy, co tutaj słychać na Bali. Jestem już tutaj na Marketplace. I tak, pierwsza willa. Na Bali zazwyczaj są domy do wynajęcia, nie mieszkania. To jest taka zasada, że budynki nie mogą być wyższe niż palmy, więc przez to nie powstaną nigdy jakieś wielkie kompleksy, jakieś takie, wiecie, z mieszkaniami. I pierwsza willa, o, bardzo ładna, zobaczcie, dwie sypialnie, dwie łazienki za 8 milionów rupii indonezyjskich. Uuu, ale ładna. I widzę, że już urządzona, ozdobiona. Takie ceny. Łazienka nie urywa, to znaczy łazienka jest bardzo ładna, ale mi się podobają innego rodzaju łazienki, to już tak trochę wybrzydzam. Jakieś 4 miesiące temu za taką willę trzeba by było zapłacić pomiędzy 15 a 20 milionów rupii indonezyjskich miesięcznie. Więc to, że taka willa kosztuje 8 milionów, to jest niesamowite.
Niesamowita cena. Tutaj zobaczcie, jeszcze coś tańszego, 4 miliony 500 i to jest cały dom do wynajęcia. Tutaj trochę jest to podchwytliwe, dlatego że czasami możecie zobaczyć super cenę, a okaże się, że to jest cena za pokój w willi, bo tutaj jest tak, że obcy ludzie dzielą się pokojami w willi i każdy ma swoją łazienkę, ale na przykład wspólny jest ogród, wspólna jest kuchnia, więc tutaj to jest bardzo standardowa sprawa. Tutaj mamy w cenie 4,5 miliona, wow! 3 sypialnie, 3 klimatyzacje, 2 łazienki, biuro nawet, o, jest office, jedna kuchnia, 2 salony, 2 balkony, parking, o i pralka, bo pralka nie jest standardem na wyposażeniu i strasznie tanio, 4,5 miliona za 3 sypialnie, za dom z 3 sypialniami. To jest w ogóle jakiś obłęd. Aha, dobra, to już widzę dlaczego. Pewnie też dlatego, że nie ma basenu, nie ma ogródka. Ale to ładnie jest urządzona sypialnia. Kuchnia jest taka niezbyt ciekawa. Natomiast reszta wygląda spoko. Jak możecie zobaczyć, są naprawdę tanie oferty. Tutaj jest na przykład guest house za 3,5 miliona. I tu jest dzielony ogródek. Kuchnia nie jestem pewna, czy będzie dzielona. Tutaj tak, kuchnia też jest dzielona, ale za pokój z prywatną łazienką, z wyjściem na ogród i w naprawdę bardzo przyzwoitych warunkach można zapłacić 3,5 miliona. Także tak się mniej więcej ceny kształtują. Tu jest dom za 15 milionów. To jest drogo jak na obecne czasy, ale 4 miesiące temu to nie była wysoka cena. I teraz tutaj mamy 3 sypialnie i tu jest napisane, że to jest nowa willa, więc pewnie nawet nikt tutaj nie mieszkał. No ona to już jest naprawdę na wypasie. Zobaczcie, jak jest urządzona. Duży basen. Aha, tutaj jest w ogóle już taki wystrój cały boho. Jakieś makramy są zawieszone. No ładnie to wygląda, ale 15 tysięcy. To o, tutaj jest też za 50 15 milionów, sorry. Tutaj jest też za 50 milionów. A zobaczmy teraz, co słychać na grupie Cheap. Jak ona się nazywała? Chyba Bali Cheap. Zaraz zobaczymy, nie pamiętam, jak ta grupa się nazywała. A nie, bo ja zaczęłam szukać na Marketplace, to nie. Okej, Bali Cheap House Rentals. Polecam Wam dodać się do takich różnych grup na Facebooku. O, tutaj jakieś dramaty są. Co tutaj się stało? A, nawet nie chce mi się czytać. Tutaj powinny być same ogłoszenia z willami. O! Tutaj jest pierwsze miejsce. O, i to jest miejsce, które ja odwiedzę. Zobaczcie, tutaj jest willa, którą ja jadę oglądać. Ona znajduje się w miejscowości Kerobokan, 9 milionów za miesiąc, a 95 milionów za rok, jeżeli zapłaci się z góry. I zobaczcie, dwie sypialnie, ogród, basen. Ja jestem strasznie podekscytowana, że jadę zobaczyć to miejsce, bo mi się niesamowicie podoba. Zosia, uspokój się.
I co my tutaj mamy? Salon na świeżym powietrzu, kuchnia, dwie sypialnie, w każdej sypialni oddzielna łazienka. No i cena moim zdaniem spoko. Taniej jest, jeżeli się płaci z góry za dom czy za mieszkanie. Może jeszcze jedną jakąś ofertę zobaczmy. Tutaj jest, o, one bedroom villa, czyli willa z jedną sypialnią tylko. 5,5 milionów. Mega poszły ceny w dół. I tutaj jest filmik cały, też zauważyłam, że teraz więcej ludzi filmiki zaczyna wrzucać. No i ładnie to wygląda. Da się tutaj przybliżyć? Da się, dobra. Czyli kuchnia na świeżym powietrzu, taka bardzo podstawowa, sypialnia, łazienka, ale nie ma basenu. Basen <laughs> jest większym, posiadanie basenu na Bali jest większym standardem niż posiadanie pralki. To taka ciekawostka, albo piekarnika. Także jak macie ochotę, to nawet już za 5,5 miliona można znaleźć oddzielny domek. Nie wiedziałam, że tak się da, bo wcześniej naprawdę, naprawdę ja widziałam najtańsze domki z jedną sypialnią za mniej więcej 7-8 milionów, jeżeli mieliście farta. To naprawdę było ciężko znaleźć coś w takiej cenie. Jakie tutaj jeszcze bym coś pokazała Wam droższego. Zaraz zobaczymy, jakie są ceny. A tutaj jest jakiś słabo wyglądający. O, tutaj mamy, zobaczcie, z trzema sypialniami dom za 16 milionów miesięcznie. W cenie jest, właśnie musicie uważać, bo często są ceny podawane bez prądu. Więc tutaj w cenie są opłaty za prąd, jest woda, 6 razy w tygodniu ktoś sprząta i tak dalej, i tak dalej. No i zobaczcie, jaki tutaj wystrój. A jak za 16 milionów, to powiem wam, że łazienka naprawdę nie urywa. No ładnie, ale przesadzili trochę z tą ceną. Pewnie dlatego, że jest drugie piętro jeszcze. Mieszkania na Bali są naprawdę w fajnych standardach zazwyczaj. No ogródek jest ładny, bardzo ładny. Wszystko tak na biało urządzone, trochę jak hotel to wygląda. Także takie tutaj mamy różne oferty. Oprócz tego są guest house'y, można się zatrzymać też w hostelach, więc wtedy oczywiście jest automatycznie taniej. Tutaj mamy two bedroom villa, czyli willa z dwiema sypialniami za 9 milionów miesięcznie, ale jeszcze dodatkowo trzeba płacić za prąd, bo tutaj jest napisane, że cena nie zawiera prądu, za opłat za prąd. A tutaj jest ładnie urządzone wszystko z tymi dywanami i tak dalej, i tak dalej. No i też zobaczcie, jest basen standardowo, ale ładne kosze. <laughs> Już mam spaczenie i cały czas patrzę na kosze jak coś. Także myślę, że o, tutaj są te ruchome zdjęcia. Myślę, że tutaj macie taki mały podgląd na to, jakie są opcje dostępne na Bali, ale pięknie urządzona sypialnia, cudeńko, chociaż różowe ściany jakoś do mnie nie przemawiają.
Tak to wygląda na Bali, a teraz ja się zbieram i jadę obejrzeć pierwszy dom, który potencjalnie być może wynajmę. Także jedziemy. Dobra, wchodzimy do pierwszego miejsca. Jest pierwsza sypialnia. Ale ślicznie. Jakie piękne poduszki. Może podkradnę trochę wzory, to na szydełku chyba są robione. Dobra, to zobaczmy, jak wygląda pokój. Śliczny i jest jasno w tym pokoju nareszcie, bo ja miałam cały czas takie ciemne pokoje. I dobrze, że nie ma dużo mebli. A co to tutaj jest za... A, to jest okno wychodzące na łazienkę. Widziałam tę łazienkę na filmie, boże na filmie, na zdjęciach. O, dobra, tutaj jest szafa. Mała, ale nie ma problemu. A teraz łazienka jest czadowa. Zobaczcie, tutaj jest... O kurczę, jacuzzi. <laughs> Łazienka jest na świeżym powietrzu, tak jakby, zobaczcie, tutaj jest o, otwarta część dachu. No dobra, kurde, podoba mi się tutaj. Nie chcę się tak bardzo ekscytować przy tych ludziach, ale jest przepięknie. Jestem zakochana w tym miejscu. No, naprawdę. Przepięknie. Dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Tutaj jest basen. Jest też trochę ogródka, Zośka by mogła sobie pobiegać. Okay, this is the first bedroom. Tutaj jest druga sypialnia. Dla gości. O, a tutaj są lustra. Może nie dla gości, tylko dla mnie by było. Telewizory są. Nie miałam jeszcze w żadnym mieszkaniu a nie, w jednym chyba miałam, ale nawet nie włączałam. Aha, i tutaj taki sam rozkład, ale czadowe to mieszkanie jest. Zajebiście mi się podoba. A tutaj jest salon na świeżym powietrzu. I co najważniejsze, kuchnia. O, jest automat na wodę, to też super, ale czad. Jest lodówka i co najważniejsze jest piekarnik, także jestem zachwycona. No przepięknie tutaj będę mogła śniadania jeść. A, znalazłam nam nowy domek! Cieszysz się? Tak? O, ale będziemy miały ładny domek! O matko, po prostu zakochałam się w tym miejscu. Ten dom jest tak przepiękny, jest dokładnie w takim stylu, jak ja chciałam. W ogóle też bardzo mi zależało na tym, żeby mieć łazienkę na przykład na świeżym powietrzu, bo miałam już taką kiedyś i jest fajna sprawa. No komary komarami, tam wiadomo, że nie jest jakoś super, ale Ja jednak wolę mieć łazienkę na świeżym powietrzu. To jest dziwny koncept, ale uwierzcie mi, że jest spoko. Poza tym dwie sypialnie, więc będą mogli mnie znajomi odwiedzać. Jak już wszystko ruszy, to też planuję zaprosić rodziców do siebie, więc no właśnie, ojejciu, nie wiem, czy wy macie podobne zdanie co ja, ale też jak oglądałam to mieszkanie, ten domek, to tak sobie wyobrażałam, okej, tutaj w tej kuchni będzie idealne światło do gotowania, tutaj będę mogła nagrywać takie odcinki, tutaj takie odcinki. Oczywiście będę jeździła po mieście, ale o Boże, znalazłam mój dom, zdecydowałam się na niego. Także zostałam zaakceptowana i jutro będę wpłacać depozyt, to teraz powiem Wam, ile zapłacę za ten dom. Ogólnie to jest tak, że za miesiąc za ten dom życzyli sobie 9 milionów. Ja od razu otwieram teraz Google'a i będę Wam na bieżąco mówić, jaka jest teraz, ile to jest na złotówki, bo strasznie się to wszystko teraz zmienia, po prostu lecą ceny góra, dół, góra, dół. Życzyli sobie 2500 złotych, ale ja zapłacę z góry za 7 miesięcy i wtedy za ten dom z dwiema sypialniami, dwiema łazienkami, z pięknym, otwartym salonem, z kuchnią, z basenem i dodatkowo jeszcze będę miała 3 razy w tygodniu sprzątanie. Dodatkowo, no w cenie jest wszystko, to za to zapłacę miesięcznie 2200 złotych. Wow, to jest po prostu taka cena. Jak ja sobie przypomnę ceny za mieszkania w Warszawie, to no, trochę lepszego deala zrobiłam. <laughs> Także teraz pogadałam z właścicielem domu, spytałam się, czy jest w porządku, że Zosia też będzie. Powiedział, że jasne, jasne, nie ma sprawy. I też taki sympatyczny ten pan Made się nazywa. Po prostu tak, było widać, że on taki kochany jest. Powiedział mi, że same opłaty za prąd, za czyszczenie basenu i tak dalej to 2 miliony miesięcznie, więc on powiedział, że on dla siebie będzie miał tylko 6 milionów. Ale to jakby tak, nie wiem, po co o tym opowiadam. Po prostu chyba jestem podekscytowana. No strasznie się cieszę, że tam będę mieszkać. Znalazłam dom moich marzeń i mam mega farta, bo ja nie lubię jeździć i oglądać mieszkań ani domów i tutaj pierwsze miejsce, do którego pojechałam i się zakochałam. A wcześniej jak oglądałam inne domy, pół roku temu jeszcze jak szukałam czegoś do wynajęcia, powiem Wam, że zdarzało mi się kilka dni jeździć i nic nie znalazłam fajnego. Także cieszę się! Właśnie widzieliście, w jakim miejscu zacznę nagrywać od 25 czerwca, bo powiedziałam, że 25 czerwca się wprowadzam, żeby mieć 5 dni tak na zakładkę, żebym spokojnie mogła przewieźć rzeczy. W ogóle ten właściciel domu, Made, powiedział mi, że on może mi załatwić transport i przewieźć wszystkie moje rzeczy. No ja mu powiedziałam, że super, że chętnie zapłacę. On powiedział, nie no, co ty, za darmo ci przewiozę, więc o, mam super dom z zajebistym właścicielem.
Mam nadzieję, że wasz poniedziałek, wtorek, co dzisiaj jest? Wtorek chyba. Mam nadzieję, że wasz wtorek też super wam mija i przysyłam wam dużo energii. Zosia, chodź, bo cię chcę wyściskać. Nie? Zosia mi uciekła. Nie chcę chyba się wyściskać. <laughs> Ale ja wysyłam wam buziaczki i życzę miłego dnia. Bye bye.